W sobotnie przedpołudnie odbył się trzeci charytatywny turniej piłki nożnej pod nazwą Nie Święci w piłkę grają. Wydarzenie to zgromadziło piłkarzy ze Starostwa Powiatowego w Puławach, Grupy Azoty, Państwowej Straży Pożarnej w Puławach, Organizacji Młodzieżowej Solidarności z Grupy Azoty Puławy, a także zawodników z Kuźni Formy i Solidarności z Bogdanki. Fundacja Benedyktyński Zakątek zbiera środki na dokończenie ogrodu sensorycznego dla swoich podopiecznych.
Co roku mamy jakiś cel określony. Dzisiaj ten cel jest też szczególny, a mianowicie e, medale będą, będą pewnie i jakieś puchary, ale e, to, co jest najważniejsze, to jest to mecz charytatywny, to jest turniej charytatywny e, i to będzie taka cegiełka do budowanego przez nas ogrodu sensorycznego. On ciągle się tworzy, tworzy się już od kilku lat e, i to będzie taka szczególna w tym roku. Chcemy stworzyć tą infrastrukturę zewnętrzną, więc sale terapeutyczne, sale do integracji sensorycznej mamy wewnątrz. Chcemy mieć taką wielką salę na zewnątrz, czyli pod niebem i chcemy, żeby tutaj to nasze otoczenie oddziaływało na zmysły naszych dzieciaczków.
Cały czas sobie dokładamy jakieś elementy, widzimy potrzeby. Niestety z roku na rok i z miesiąca na miesiąc wzrastają gdzieś koszty wszystkiego. Na początku mamy dużo już też zrobione, ale mówiliśmy o osiemdziesięciu tysiącach. Teraz gdzieś tam to wzrasta, wzrasta do dziewięćdziesięciu, do stu. Myślę, że jak będziemy im dalej to odkładali realizację, albo będziemy widzieli nowe potrzeby, takie nowe, jakieś tam ukazujące się rzeczy, które są dostępne dla naszych dzieci, są w zasięgu ręki, będziemy chcieli to realizować. Więc myślę, że około stu tysięcy to jest taka kwota, którą będziemy starali się znaleźć i pozyskać, żeby dopełnić to nasze miejsce, nasz benedyktyński zakątek do takiego pełnego rozwoju naszych podopiecznych.
Po rywalizacji w dwóch grupach do finału turnieju zakwalifikowały się zespoły Organizacji Młodzieżowej N S Z Z Solidarność oraz N S Z Z Solidarność z Lubelskiego Węgla. Goście z Bogdanki obronili ubiegłoroczny sukces i po raz kolejny zdobyli główne trofeum turnieju. Po meczu finałowym odbyło się spotkanie towarzyskie pomiędzy Aniołami Dobroci, drużyny składającej się z wychowanków i rodziców ośrodka, ze zwycięzcą turnieju N S Z Z Solidarność Lubelski Węgiel Bogdanka S A. Warto dodać, że wydarzenie to nie tylko promowało sport, ale przede wszystkim zgromadziło społeczność wokół wartości charytatywnych. Kolejny turniej już za rok.